Legia pokazała nam dzisiaj, dlaczego ona jest mistrzem i no, był to dla nas ciężki mecz fizycznie, mieliśmy swoje pomysły. Pierwszą połowę nie zagraliśmy zbyt dobrze, a w drugiej graliśmy dużo lepiej. Odrobiliśmy pewne straty, ale zabrakło. Nie wiem, szukamy cały czas gdzieś tam rozwiązań. Ewidentnie dwa razy nam pierwsza połowa nie wyszła, ale pracujemy nad tym cały czas na treningach i chcemy po prostu, żeby to było inaczej.
Yeah, we start, on my opinion, very bad. They put a lot pressure on us. On the end, we try to come back on the game, but it's not enough. Next game, we try to be better and practice more. We're gonna see. I don't know. We are not ready. Maybe on the beginning we are not with head. We must talk to see, to watch the video and to analyze.
Więc zaczęliśmy źle, bo no mamy 0-2, ale uważam, że gdzieś tam krok po kroku możemy zdobywać te zwycięstwa i tak naprawdę jak zaczniemy wygrywać, to nikt nie będzie tego pamiętał, co było tak naprawdę na początku. No tak, to prawda, gdzieś tam rywale mieli przewagę 20 punktów, więc można powiedzieć, że gdzieś tam kontrolowali całe to spotkanie, gdzieś tam w końcówce też trochę ich, można powiedzieć, dogoniliśmy, no ale i tak wiedzieli, że to jest w ich rękach, także no nic, musimy po prostu wyciągać wnioski teraz, bo mamy dużo do przeanalizowania i mam nadzieję, że teraz te dwa kolejne mecze to my wyjdziemy zwycięską ręką. Gdzieś tam można powiedzieć, że źle wchodzimy w mecz albo gdzieś tam może w mecz wchodzimy w miarę dobrze, ale potem po paru tam minutach coś się dzieje, mamy przestój, rywal trafia parę trójek otwartych i tak naprawdę potem jest można powiedzieć załamanie. Nie wiem, jak to nazwać też, ciężko mi na to pytanie odpowiedzieć, ale mi się wydaje, że przeanalizujemy to i będziemy lepsi kolejnego meczu.